Witamy w kolejnym odcinku poświęconym inspiracjom. Zobaczymy dziś sporo płyt ceramicznych, lakierowane płyty betonowe układane z przerwami, taras wykonany z ogromnych płyt w formacie sto dwadzieścia na sześćdziesiąt centymetrów oraz pana Tomka, naszego zadowolonego klienta.
I mam nadzieję, że pan Tomek podzieli się z nami jakimiś plusami, które widzi, albo minusami, które by troszeczkę zmienił.
Po minie pana Tomka mniemam, że minusów było zdecydowanie więcej.
Nie, nie, nie śmiem pierwszy wejść.
Zapraszam.
Lecimy.
No to lecimy. A co to za schodek na wejściu?
W sytuacji, kiedy całe ogrodzenie jest robione w poziomie i tutaj całe ogrodzenie jest zrobione na jednej wysokości, a druga droga, która jest przed posesją, ucieka z naturalnym zespadkiem do drogi głównej. Powstawała gigantyczna różnica właśnie między dołem pustaka ogrodzeniowego, a nawierzchnią, która jest przed posesją. I tu było kilka różnych kombinacji. Położenie ostatniego rządka z płytami ze spadkiem. Wykonanie stopnia. Początkowo pan był, nie, nie decydował pan się na...
Tak, jak, jak, jak pan, panie Grzegorzu mi zaproponował stopień, to <laughs> powiedziałem od razu, chyba ktoś tu oszalał i w życiu nie będę miał stopnia przy wejściu.
No, tak, tak, tak. Byłem pewien, że stopnia nie... Tak, ale właśnie niektóre rzeczy jest łatwiej zobaczyć, jak, się, jak, jak są wykonane.
Tak.
I tu też była taka sytuacja, że my układaliśmy najpierw nawierzchnię tutaj, ten fragment wstrzymaliśmy się z położeniem. To też było bardzo ważne, bo też można było chodnikiem uciec już od tamtej wysokości ze spadkiem w tą stronę, ale znowu problem byłby na tym chodniku, że te wysokości by się nie zgrały. Więc no, takim może nielogicznym, ale bardzo estetycznym rozwiązaniem po prostu było, wy-, było wykonanie, Matko Boska, zegarek cały to też, wykonanie było stopnia przed wejściem.
Przyznaję, że urzekła mnie ta historia.
Format to, formaty to są albo pana żony, albo pana predyspozycje, żeby te formaty były faktycznie duże. <laughs> Tu jest Pizarra kolor grey w formacie sto dwadzieścia na sześćdziesiąt. Dalej mamy stopnie firmy, obrzeża firmy Semmelrock Livio w kolorze teneri, czyli w kolorze grafitowym. Dalej mamy płyty Architect w kolorze delicate, szare, jasne. Pasek oddzielający kruszywa od trawy wykonany z kostki Lappare w kolorze agat. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać z tego ujęcia, ale pewnie z tego będzie bardzo fajnie widać. I nie wiem, czy panu to pokazywałem wtedy na ekspozycji u nas, czy nie. Bo to jest kostka, która jest pokryta naturalnym e, granitem. Do tego już nie będę, albo dobra, zdradzimy, że producent to kruszywo kupuje w Austrii. I ono, jak się patrzy pod słońce, po prostu mieni się jak, jak kryształy Swarovskiego.
No i ten kontrast z trawą, co akurat mi się osobiście bardzo Panu podoba. Mi się podoba, Pana namówiłem, że bardzo ładnie biały kolor kontrastuje z zieloną trawą. Wiem, że są ogrodnicy, klienci, którzy nie lubią takich kontrastów, ale to już jest gust, o tym nie dyskutujemy.
Jedyny problem, który może być, to jest woda, tak, ze studni.
E, tak, tak, tu jest...
Jeżeli jest woda zażelaziona, to trzeba uważać.
No i tu jest kwestia teraz właśnie taka, albo jakichś fajnych filtrów. Ja zakładam, że patrząc na estetykę, która tutaj jest, to Pan tego tak do końca pewnie nie zostawi, będzie kombinował, co z tym można zrobić. To gdzieś już miejscami, jak są dysze do zraszaczy, widać takie brązowe przebarwienia. To jest niestety rdza, rdza, to jest rdza, która się znajduje w wodzie ze studni. No i tutaj bardzo ciężka rzecz do zrobienia, czyli tak wyregulowanie dysz po prostu, żeby one idealnie padały na trawę, a nie na kostkę albo na elewację, bo tak samo z elewacją może się zdarzyć albo z ogrodzeniem. Albo jakieś dobre filtry przy studni, żeby to coś takiego się nie pojawiało. Kolejną ważną rzeczą, którą Pan nie ma jeszcze, ale to przypilnuje Pan ogrodników, to jak będzie tutaj robiony jakiś serwis, na jesień pewnie nie tylko na wiosnę, i weźmie Pan ogrodników i będą sypali nawóz do trawy. Na każdym opakowaniu nawozu od trawy jest informacja, że zawiera tlenek żelaza. Jeżeli będzie taka sytuacja, że te granulki od nawozu zostaną na kostce, dostaną wody, będzie od cholery rdzawych plam. I to takich naprawdę trzeba zdmuchiwać tak.
Tak. Trzeba zdmuchiwać zawóz. Tak.
A nie każdy ogrodnik o tym wie, a szczególnie nie każdy inwestor, ale Panu mówiłem chyba.
Tak. Tak.
Idziemy dalej. <laughs> Idziemy dalej. Płyty z przerwami i o, ja będę stał z boku, a Pan może iść, bo płyty z przerwami to są też takie rzeczy, że część osób się pilnuje i stara się patrzeć pod nogi i celować w płyty. Pan to robi w sposób dosyć naturalny.
Jeżeli są kamyczki, to nie trzeba.
Nie przeszkadza, tak.
Nie przeszkadza.
Ale są też osoby, no jest bardzo naturalnie, bo jest, beton jest rozbity.
Ale wizualnie jest super. To jest... Tak, a zawsze jak komuś przeszkadza, można po trawie się przejść.
A jeżeli chodzi o szerokość płyt?
Jest idealna.
Czyli nie za szeroko, nie za wąsko.
Tak, nie, jest super.
Kolejny plac. E, Tu jeszcze nie, powiedzmy nie do końca skończony, ale jak pamiętam, to tu jest palenisko.
Tak, to jest miejsce na palenisko, tak.
Tu jest taka część rekreacyjna, e, częściowo odkryta. No docelowo rozumiem, że tutaj będzie e, wiata, pergola.
Tutaj, tak.
Tam jest część taka bardziej całoroczna, no bo nie oszukujmy się, że pan tam jeszcze jak jakąś lampę kupi taką gazową, plus zadaszenie, to pan w listopadzie tam spokojnie wyjdzie i grilla może zrobić.
Pewnie tak.
Płyty ceramiczne Stargres sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, dwa centymetry grubości. Pietra Serena antracite. Znowu pasek kostki e, Lappare w kolorze agat i kostka Lundo w kolorze silva firmy Semmelrock. Techniczny taki aspekt, który inwestor, mam nadzieję, że tam doceniał jak w trakcie wykonywania pracy. Ta płytka ma dwa centymetry grubości, to ma sześć centymetrów grubości, to ma sześć centymetrów. To się wszystko styka na jednej wysokości. A to, co jest tutaj, to wydaje mi się, że to jest nawóz od trawy.
To jest nawóz, tak.
Tak, więc to w tym momencie jakby dostało wody, to Po okresie dosłownie bardzo szybkim tygodnia czasu powstanie... O, to co jest tutaj, to też mamy nawóz do trawy, ale boję się, że to jest moja wina, bo ja chyba po trawie teraz przeszedłem i mogłem trochę na butach...
Nie, nie, to się zostało. Ale to na tej płycie to chyba nie będzie problemu, prawda?
Okej. Na płycie nie będzie, na tej płycie nie będzie, ale wyroby betonowe, ogrodzenie, płyta betonowa, pustak betonowy, elewacja, takie zacieki mogą zostać. Znowu płyta metr dwadzieścia na sześćdziesiąt, Pizarra w kolorze grey, dwa centymetry grubości. W oryginalnym projekcie też u Pana pamiętam, że troszeczkę te donice były inaczej rozwiązane, bo Pan miał z takiego betonu architekt-, architektonicznego. Producenta nie pamiętam, ale pamiętam, że jak z deklaracją się wymiarową zapoznawałem, to tam była bardzo duża tolerancja, jeżeli chodzi o łączenie tych elementów. Te elementy są dużo dokładniejsze, nie widać łączeń tak naprawdę, co przy wyrobach betonowych to się często zdarza, że na łączeniu elementów powstają szczeliny, to tu są praktycznie niewidoczne. Tu są półmetrowe odcinki i co pół metra następuje łączenie. Bardzo ważna rzecz, a nie każdy inwestor to wykonuje. Nie pamiętam, to było od początku w projekcie, czy bo tamto to było, a tutaj
Yy, to chyba była, tak, była ta kostka, tak.
też było od początku w projekcie, czyli pasek do albo robota koszącego, albo do kosiarki.
Kosiarki.
Okazało się, że bardziej do kosiarki.
A tak, ten pasek ma szerokości dwanaście centymetrów, tak?
Tak.
To pod robota koszącego dobrze by było <laughs> ten pasek poszerzyć.
Ale nie, nie więcej niż dwadzieścia, bo dwadzieścia byłoby...
E, no, pewnie tak, ale nie więcej, bo to też brzydko by, by wyglądało, jakby było więcej.
No, urok robi trawa, nasadzenia, a nie beton. Beton tylko tam, gdzie powinien być. Tu nawet jeszcze jest przełamanie z takiej rabaty na przykład, gdzie wizualnie wydaje się, że tego jest dużo, a tu w tej kostce jest tyle, co potrzeba, tylko jest podest. Taki mały taras, bo z tego co pamiętam, tu też jest chyba pod pralnię taki, chyba że się mylę.
Tak, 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 to jest pralnia.
Tak, czyli można wystawić sobie jakąś suszarkę w razie czego i z tarasu nikt tego nie ogląda. Piękna dziura na nasadzenia, pasek, który powoduje, że kamień się nie miesza e, z trawą. E, no i dwa większe place, które też będą później jakoś zagospodarowane w sposób oryginalny.
Aż strach pomyśleć, co tam będzie.
Płyty znowu Architect osiemdziesiąt na czterdzieści centymetrów. Tutaj też od razu widać, że urok wyrobów betonowych. To, co widać na przykład tutaj, takie lekkie przebarwienie, to jest taki wykwit wapienny, co niestety pojawia się na wyrobach betonowych. Zjawisko totalne, naturalne i przejściowe. Jakbyśmy teraz mieli możliwość postawienia kamerki na przykład, nie wiem, na półtora, dwa miesiące, to to, co widać w tym momencie tutaj, to będzie coraz bardziej schodziło do środka, do środka, do środka, do środka, aż kolor się wyrówna. Mało tego, najbardziej niewdzięcznym kolorem tak naprawdę jest kolor grafitowy i na kolorze grafitowym mogą się pojawić takie białe przebarwienia, też naturalne i zejdzie. No i na inwestycji zatoczyliśmy pełne koło, czyli mamy e, znowu kostkę e, Lundo w kolorze Silva.
Tu jest trochę takich rzeczy technicznych na przykład, żeby gdzieś te wysokości na inwestycjach się zgrywały, czyli na pierwszych trzech rządkach jest zrobiony troszeczkę większy spadek. Od trzeciego rzędu jest jedna płaszczyzna puszczona w kierunku drogi. Znowu przed drogą tam jest delikatny spadek na dwóch ostatnich rzędach. To chodzi o to, że układając podjazd, trzeba z tyłu głowy mieć, że gdzieś ta wysokość się zaraz połączy z chodnikiem, z wejściem do domu. No i robiąc schody, planując schody, trzeba już myśleć, na jakiej wysokości będzie kostka przy garażu. Jeżeli tutaj byłoby zrobione na jednej płaszczyźnie, te stopnie wyszłyby po prostu nierówne.
Grzesiek, zachwycony swoją pracą. Zuch, możesz śmiało startować po podwyżkę, ale co o tym wszystkim sądzi pan Tomek?
Jeżeli chodzi o budowę, no to pewnie bym kupił już od dewelopera, bo trochę to kosztuje nerwów i, no i czasu. Ale to jak już się to zrobiło, to już się nie żałuje raczej, bo ma się dom, który się podoba i no, włas...
Ale zakładam, że...
znaczy zrobiło się po swojemu, tak jak się podoba.
Ale no. Mam nadzieję, że dla Pana i dla małżonki to ten efekt końcowy jest mega satysfakcjonujący, bo to jest no, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach to, co Państwo chcieli.
Jest super. Tak.
Bez kompromisów.
Tak jest.
Panie Tomku, może bardzo dziękuję, że mogliśmy Pana dzisiaj tutaj naprawdę nawiedzić i z czymkolwiek tutaj polecamy się na przyszłość.
Miło było. Tak, ja polecam oczywiście firmę Omega Bruk e, jako bardzo dobrego wykonawcę, e, który był bardzo elastyczny na różne wymagania klienta i zmiany później podczas <laughs> wykonywania tak projektu i nie tylko. E, no i za, no, za jakby dobre słowo i e, no, ta elastyczność była niesamowita, ponieważ różne brygady się zdarzają, a tutaj bardzo dobrze będę wspominał współpracę z panem Grzegorzem.
Panie Tomku, bardzo dziękuję, naprawdę. I na pewno do zobaczenia w takim razie. <laughs> Dziękujemy.
Pewnie.
Zapraszamy do nas, a linki do wszystkich pokazanych produktów znajdziecie w opisie filmu.